Paweł i Gaweł. Paweł i Gaweł w jednym stali domu: Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał z Pawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły, stołki, gonił, uciekał, wywracał koziołki, strzelał i trąbił. I krzyczał do znoju. Znosił to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, wać pan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gawę wolność Tomku w swoim domku. Cóż było mówić? Paweł ani pisnął, wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk-puk zamknięto. Spogląda przez dziurę i widzi, Cóż tam? Cały pokój w wodzie. A Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co wać pan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ Mospanie mnie kapie po głowie, a Paweł na to. Wolnoć Tomku w swoim domku. Z tej to powiastki morał w tym sposobie Jak ty komu, tak on tobie.